Witamy Was, witamy sympatyków Systemu Miłości. Dzisiaj nadajemy pod szyldem Stowarzyszenia Systemu Miłości, pełna nazwa Ojca Pio. I dawno żeśmy nie nadawali, no bo sprawy się działy, no i w końcu się coś zadziało i robimy to nagranie specjalnie po to, aby Wam przekazać wspaniałe wieści. Jest ze mną Sambor Bóg. Cześć, Sambor. <laughs>
Hej, cześć, witajcie, witaj Macieju. Tak, dzisiaj mamy dobrą wiadomość. Można powiedzieć mały krok, ale wielki, tak? Mianowicie w dniu 29 października Krajowy Rejestr Sądowy zarejestrował nam stowarzyszenie pod nazwą System Miłości Ojca Pio pod numerem 120 23 53. I od tego momentu możemy oficjalnie powiedzieć, że rozpoczynamy działalność, tak?
Hurra, bardzo się cieszymy, <laughs> fajnie.
Oczywiście tak, ale zanim jeszcze podejmiemy różne tematy, to oczywiście musimy założyć konto w banku dla stowarzyszenia, ogarnąć księgowość. I co jeszcze?
No, w pierwszej kolejności to chcemy stronę jakąś tam założyć, tak.
I stronę.
No, i na stronie będą właśnie informacje, w jaki sposób tam będzie można się dołączać do naszego stowarzyszenia, tak?
Tak, właśnie jak Tak, tak jak rozmawialiśmy ostatnio poza anteną, będziemy chcieli zrobić to w taki sposób, aby cały proces rejestracji w stowarzyszeniu, łącznie z opłatą składki członkowskiej, był w pełni zautomatyzowany. Myślę, że zrobimy to w formie formularza rejestracyjnego z możliwością wniesienia opłaty online. Oczywiście, jeżeli ktoś nie ma takiej możliwości, to będzie mógł to zrobić w sposób też tradycyjny. Na stronie będą podane wszelkie dane odnośnie możliwości przystąpienia do stowarzyszenia. No i wszelkie informacje odnośnie naszej działalności, odnośnie treści statutu i tak dalej. Ponieważ taka strona w pełni zautomatyzowana, zrobienie takiej strony zajmuje trochę czasu, więc myślę, że żeby też nie czekać nie wiadomo jak długo, to zrobimy to na początku w taki sposób, że strona internetowa będzie taką wizytówką, bardzo prostą. No i w miarę czasu oczywiście będziemy ją rozbudowywać. I oczywiście zmieniać, tak, automatyzować.
No tak, tak.
Co ty na to?
No, <laughs> bardzo mnie to cieszy, ta wiadomość i ogólnie no, od czegoś trzeba zacząć, więc nawet taka prowizoryczna strona informacyjna to mały krok, czyli drugi duży krok.
Mhm.
No i to jest kwestia czasu, jak będziemy was wszystkich informować właśnie na bieżąco, jeżeli coś się zadzieje, bo na dzień dzisiejszy to jest tylko po prostu ta informacja o tym, że legalnie już możemy podejmować jakieś tam działania, więc wcześniej jakby nic nie próbowaliśmy jakby organizować się, jedynie jakby tam spotykaliśmy się i wstępnie coś sobie ustalaliśmy, ale żadnych ustaleń jeszcze takich poważnych nie było. No i teraz mamy już ustalone spotkanie, datę z członkami założycielskimi i tam ustalimy właśnie tą wielkość składki wpisowej i w jakiej formie to będzie, czy to będzie na raty rozkładane, czy jednorazowo, no to tam już jest to do ustalenia.
Tak, o tym będziemy rozmawiać i podejmiemy jakąś decyzję wspólnie
Tak.
odnośnie wysokości chociażby tej składki. Tam jeszcze będziemy omawiali różne inne rzeczy związane ze statutem. Będziemy organizowali jeszcze kilka kwestii. Natomiast no, na dzień dzisiejszy myślę, że ta wysokość składki na pewno będzie przystępna, tak? Nie będzie to jakaś kwota, która będzie kwotą zaporową, nie? To takiego czegoś nie będzie. Ja tylko może powiem tak jeszcze pokrótce a propos ciekawostki, w jaki sposób dowiedzieliśmy się, że sąd nam zarejestrował stowarzyszenie, bo oczywiście to nie było tak, że dostaliśmy informację z sądu. Z sądu informacja dopiero wyszła później. Natomiast dzień po rejestracji zadzwoniła do mnie pewna pani z fundacji z propozycją współpracy.
Więc ja oczywiście grzecznie wysłuchałem tej propozycji, po czym zadałem pytanie, no ale jak możemy podjąć współpracę, jeżeli nasze stowarzyszenie jeszcze nie jest zarejestrowane, no bo oczekujemy na informację z sądu. No i ta pani powiedziała, że stowarzyszenie jest już zarejestrowane, bo ona to sprawdziła i dlatego do nas dzwoni. Więc ja się śmieję, że niebo nas trochę tak naokoło poinformowało
Świetnie, wiem.
o tym, że już jest decyzja o rejestracji, tak?
No taka niespodzianka, no ale to tak się właśnie dzieje, no ale sympatycznie, wszystko się,
No, nic się nie dzieje bez przyczyny, więc
no, no,
zresztą kwestia współpracy z tą fundacją też jest do omówienia na najbliższym spotkaniu. Ja jeszcze tak, myślę, że warto by było powiedzieć, jeżeli jest ktoś, kto zajmuje się grafiką, lubi to robić,
o właśnie.
i nie tylko grafiką, ale też bawi się sztuczną inteligencją, jeśli chodzi o grafikę, o jakieś filmy i tak dalej, to my na chwilę obecną poszukujemy kogoś takiego do współpracy, no bo mamy taką potrzebę, aby wyprodukować różne graficzne elementy. Też chociażby do strony internetowej, między innymi, no bo nie tylko, tak. Więc apel taki, jeżeli ktoś z widzów chciałby pomóc, to prosimy o kontakt, tak.
No dobra, to chyba na dzień dzisiejszy takie główne informacje żeśmy podali.
Odnośnie stowarzyszenia tak, ja tylko jeszcze chciałbym jedną rzecz powiedzieć odnośnie niezwiązanej bezpośrednio ze stowarzyszeniem,
Tak.
ponieważ różni ludzie różne rzeczy opowiadają na temat niby to trwających rozmów z ojcem Pio, to wiedzcie, że te wszystkie rozmowy to są bójdy na resorach. Nie ma rozmów w naszych czasach już teraz nie ma rozmów z ojcem Pio i wszelakiej maści jakieś grupy, które się spotykają i twierdzą, że tam są jakieś rozmowy, że ojciec Pio przychodzi, to jest jedno wielkie oszustwo.
No ja tam,
Taką informację mam i taką informację chciałem zakomunikować. Także jeżeli ktoś tam opowiada, że są rozmowy, no to rozmowy może i są, nie? Ale to tam Ojca Pio nie ma. Tam jest jedno wielkie oszustwo.
no ja tam nie jestem w temacie, nie wiem za bardzo co, gdzie i jak, więc
To już wiesz.
się w ogóle jakby tam nie wypowiadam na ten temat. No ale tak poza tym już w tych rozmowach można powiedzieć, no i co, wszystko już zostało zapisane i to, co miało być przekazane, zostało przekazane, więc ja nie wiem, czy nawet są konieczne jakieś dodatkowe
Znaczy może i sens byłby takich rozmów,
no wiadomo, nie, ale
gdyby one na przykład, gdyby te rozmowy były prowadzone, wiesz, z politykami, z takimi ludźmi, którzy mają jakikolwiek wpływ na obecną sytuację, a nie na zasadzie, że jakaś tam grupa wzajemnej adoracji miała kiedyś rozmowy z Ojcem Pio i teraz część tych ludzi dalej gdzieś tam te rozmowy kontynuuje, no bo jeżeli wtedy nie dostali odpowiednich informacji, nie zostali odpowiednio wyedukowani, a teraz dalej to niby trwa i dalej jest ten nawijanie tego samego makaronu na uszy, no to nie, no to nie to.
no to ja właśnie o tym mówię, że to, że dobra. No.
Wiedza jest w księgach
Tak.
i tamta wiedza jest. Natomiast kto miał zostać o różnych rzeczach poinformowany, doedukowany, kto został wskazany na jakieś stanowiska i tak dalej, ten wie. A jeżeli ktoś nie wie, no to nie wie, no to wtedy już się wiadomo, to się nie dowie.
Dobra.
Nie, po prostu chodzi o to, że wiesz, bo ludzie szukają tej sensacji i wielu ludzi chciałoby rozmawiać, a no nie może, nie ma jak, tak, nie ma możliwości, więc tutaj i tak takich ludzi będzie, myślę, że takich różnych oszołomów, bo to trzeba tak nazwać wprost, będzie się dużo pojawiało, którzy będą mówili, że są jakieś rozmowy albo że mają jakiś kontakt gdzieś z jakimiś aniołami, z jakimiś archaniołami, no to nie, to są wszystko fałszywki, to są wszystko jakieś choroby głowy, jakieś zwidy, haluny, <laughs> jak zwał, tak zwał. No, także chciałem tylko to tyle powiedzieć.
Ale zostawmy to.
Dobra.
Najważniejsze, że mamy co robić w stowarzyszeniu. My się spotykamy teraz, którego 15 chyba taki termin padł najczęściej.
Mhm.
Jeszcze muszę zobaczyć, bo tam się wszyscy wypowiedzieli na temat tej ewentualnej daty. No i będziemy działali dalej, tak? Strona internetowa będzie pod adresem systemmiłości.pl. Pod tym adresem będzie strona stowarzyszenia i tam będą wszelkie dane, ale na chwilę obecną no, ta strona jeszcze nie funkcjonuje.
No to dzięki, Sambor, za te wspaniałe wieści. No i co? No i po prostu trzeba się uzbroić w cierpliwość. No i czekamy i jeżeli chętni są jacyś do współpracy, no to zachęcamy do kontaktu i tak dalej, nie?
O, ja dodam, że ogólnie, jeżeli macie jakiekolwiek pomysły, to nie bójcie się ich, nie bójcie się o nich mówić, tak, zgłaszajcie się do nas.
No. Ujawniać.
Może niektóre będzie można zorganizować szybciej, niektóre później, ale jeżeli macie jakiekolwiek właśnie pomysły, albo chcielibyście jakkolwiek pomóc, to zapraszamy jak najbardziej, bo co my sami możemy.
No i tak, no i jeszcze odsyłamy wszystkich, bo my już dużo nagrań zrobiliśmy odnośnie stowarzyszenia i tam wszystko mniej więcej nakreśliliśmy, o co chodzi w tym wszystkim, bo nie ma teraz sensu te powielać tych tematów.
No nie, tam nawet czytaliśmy te punkty, które są określone jako cele.
No. Tak.
Zresztą one też są w tym Krajowym Rejestrze Sądowym, są wpisane w podmiot, także każdy sobie może sprawdzić. I chyba tyle, nie? Tyle.
Tak, no chyba nie wiem, co na twojej stronie, tak, i na stowarzyszeniu jest,
Na ruchsystemumiłości.pl, tam w zakładce stowarzyszenie jest też pełna treść statutu, ale nawet w rejestrze sądowym, jak ktoś sobie wpisze nazwę stowarzyszenia, to też mu się wyświetli.
na ruchu. No tak, no i to wszystko tłumaczyliśmy, dlaczego to organizujemy, to już też nie będziemy się wracać. Jak ktoś chce, to właśnie na moim kanale Nina tego w szkole ci nie powiedzą, tam są te wszystkie filmy, także zapraszam.
To co, pozdrawiamy wszystkich i będziemy informować na bieżąco o dalszych postępach.
No. Trzymajcie się i do zobaczenia. Dzięki, Sambor.
Pa, pa.
Cześć.
Jeśli podoba Wam się działalność Stowarzyszenia Systemu Miłości i zechcielibyście ją wesprzeć, to zajrzyjcie na naszą stronę. Dziękujemy za każde wsparcie, bo ono pozwala nam istnieć i uczynić wiele dobra.